Ja uwielbiam ją, ona tu jest.
Gotowi?
I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Bo
W górę!
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
No ale śpiewacie? Na pewno? Dobra, teraz ta strona. Było głośno, lewa daje radę. Uwaga! To po której głośniej? Po tej czy po tej? Teraz wy, teraz wy. Troszeczkę możemy jeszcze ściszyć, troszeczkę.
No,
Tak. Głośniej!
I sprawia jak ją kocham, tylko moje serce jej.
Wow!
Gdy mnie całuje, ona mnie jedno. Jej ramiona ukrojeniem dla mnie są, bo co? Bo przy niej czuję i każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło.
Bo nie słyszę was!
Bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest.
Teraz wy.
I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Do góry, do góry, na co? No z całej siły miałby. Dobra, słuchajcie, teraz wy. Ja się zamykam, ja się zamykam.
Bo ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w Sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Teraz wy. Idziemy tu na lewo. No dajcie, teraz wy śpiewacie. Teraz wy dłonie do góry. Na balkonie też. Teraz prawa strona, dłonie do góry i prawa śpiewa. Uwaga. A tak tutaj po środku i do końca, i do końca, do góry, do góry. Kto śpiewał najgłośniej? No, nie jest źle, nie jest źle. Ale wiesz co, jak patrzysz na te dziewczyny, to co byś powiedział tej dziewczyny, że jakie są?
Wredne?
<laughs> To było niedyplomatyczne, nie? Tak trochę. To jakie, Karol, są te dziewczyny? Powiedz mi o tym. Jakie, jakie?
Zajefajne. Kolega mówił, że chce zaśpiewać.
Jakie, jakie? Zaje? No to zróbmy tak, uwaga.